Dobry wieczór, witamy z Grodziska Wielkopolskiego. Jesteśmy po meczu trzynastej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy. Warta Poznań, Jagiellonia Białystok, wynik meczu dwa do zera. Witam trenera drużyny gości, pana Macieja Stolarczyka. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
I proszę o komentarz.
No cóż, e, gratuluję zespołowi Warty zwycięstwa. Dla nas to ogromnie rozczarowujący wynik i nie będę ukrywał też, że gra, którą dzisiaj e, pokazaliśmy, to nie była gra, która, która nas zadowala. E, Widać, że potrzebujemy dużo, dużo pracy, żeby, żeby być regularnym, żeby kreować sytuację. Dzisiaj z, nie ukrywam, że strategicznie e, chcieliśmy Wartę, Wartę trochę wciągnąć, aby wiedząc o tym, że Warta ma więcej problemów w ataku pozycyjnym. No niestety straciliśmy bramce, bramkę po, po stałym fragmencie i, i, i e, to, to, był, to było otwarcie tego wyniku. E, nie potrafiliśmy zareagować i, i, i to na pewno jest kwestia, nad którym musimy popracować.
Dziękuję bardzo, trenerze. Teraz trener jest do Państwa dyspozycji. Jeżeli są pytania, proszę się przedstawić i podać nazwę redakcji. Jeżeli są, proszę bardzo.
No ja mam takie pytanie, Jerzy Kułakowski, Radio Białystok, które się jakoś samo nasuwa. Co się dzieje, trener, z tą drużyną, bo mecz w Zielonej Górze, no to jeszcze można było traktować jako jakiś tam wypadek, ale dzisiaj, dzisiaj to było jeszcze gorzej, no to wiadomo, też inny poziom rywala, natomiast pierwsza połowa dwa strzały, a w drugiej de facto Jagiellonii nie było na boisku. Wybijanie piłki na oślep do przodu, druga linia nie istnieje, mnóstwo niecelnych podań. Zresztą sytuacje też takie, po których Jagiellonia sama prokurowała niebezpieczeństwo pod własną bramką, na przykład Nene podaje do zawodnika drużyny przeciwnej na, na sam na sam, a Lomerowicz obronił. Co, co, to, co, o co chodzi? Co, co to jest? No przecież w Białymstoku dobrze Jagiellonia grała. Czemu tak, tak, tak słabo jest?
No to jest e, dobre pytania, z, z, z drugiej strony trudna odpowiedź na, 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 na to, e, wie, dlaczego tak się dzieje. E, no dzisiaj ewidentnie wdarła się w nasze szeregi w nerwowość i, i e, decyzje, które podejmowaliśmy na boisku, nie były decyzjami naturalnymi, które, do których jesteśmy przyzwyczajeni. Także to, to na pewno gdzieś tam e, również ten mecz środowy odbił się w jakiś sposób na, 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 na zespole. E, no na, na pewno to, to nie, nie było e, dzisiaj takiego momentu, z którego można, można powiedzieć, że był jakiś, jakimś punktem za, zaczepienia. Niestety dzisiaj, e, dzisiaj nie, nie kreowaliśmy sytuacji, I, i, i to jest przyczynek do tego, żeby, żeby ten mecz odebrać właśnie w kategoriach bardzo słabego w naszym wykonaniu i, i, i czegoś, czego, czego nie chcemy po prostu.
Jeszcze mam pytanie o te dwie zmiany w doliczonym czasie, kiedy weszli Pospiszil i Bida. Właściwie jaki był, jaki był ich cel? Czy już w wyniku zero dwa, kiedy i tak piłkarze po prostu puszczali nos na kwintę, właściwie czekali tylko na końcowy gwizdek?
No tu się nie zgodzę. No, mecz trwa tyle, ile, ile sędzia zdecyduje, a bramki padają, no to pewnie pan redaktor o tym wie, że padają w różnych momentach meczu. A, a zmiany są, są impulsem, są, są elementem, w którym jeszcze chce coś się zmienić. To, to jest na, chyba naturalne.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Dobry wieczór, panie trenerze, Kacper Adamczyk, Polska Piłka kropka P L. Mówił pan właśnie o tym, że zmiany mają być dla zespołu, zespołu pewnym impulsem, ale pan dzisiaj zmian dokonywał bardzo późno. Jagiellonii cały, cały czas praktycznie nie szło, tak jak pan mówił, nie kreowała sytuacji, a zmiany nastąpiły jednak bardzo późno. Nasuwa się pytanie, dlaczego tak późno?
No, nie ukrywam, że, że liczyłem na to, że, że e, zawodnicy, którzy są na boisku, będą potrafili odmienić losy meczu i, i poprzez swoje, swoją jakość indywidualną zrobią to, co potrafią. E, niestety, niestety to się nie, nie udało i, i dlatego też e, tak późno te zmiany.
Proszę bardzo.
Dobry trenerze, Radosław Aldański, po prostu o futbolu. Ja mam takie pytanie o ten dzisiejszy mecz, jeszcze tą porażkę w Pucharze Polski. Czy, czy ta porażka i fakt, że zespół na pewno był jakiś przybity po tym spotkaniu, ma wpływ na, na dzisiejszą dyspozycję Jagiellonii?
No, no, na, na pewno patrząc na to, jak wyglądał dzisiejszy mecz, to, to trzeba się nad tym głęboko zastanowić. Choć uważam, że, że pomimo tego, że ta porażka bardzo nas, ta, ta przegrana nas bardzo boli, jeśli chodzi o środowy mecz, to, to nie zmienia postaci rzeczy, to, jest, to, to był nowy, nowy mecz, nowe, nowe, nowe spotkanie. To, to mleko już się rozlało i, i ważne jest to, co, co tu i teraz, to co przed nami, a, a, a tego, co już było, tego nie zmienimy. Także ta, ta, ten rodzaj myślenia nie jest, nie jest mój. I, i no, nie ukrywam, że dzisiaj liczyłem na to, że, że zareagujemy na tą porażkę trochę inaczej.
Dziękuję bardzo, dziękuję trenerze, dziękuję Państwu. Za chwilkę druga część konferencji.